Cześć wszystkim, tu Magda, zapraszam Was na siódmy przegląd nowości włosowych Curly Hair News. Ostatnimi czasy pojawiło się dużo nowych kosmetyków do włosów i też zbliża się kilka premier. Jeśli interesuje Was ten temat, zapraszam do oglądania. Z racji tego, że tych nowości jest tak dużo, w tym odcinku zdecydowałam się na analizę tylko polskiego rynku. No i zacznę od marki anwen i tutaj szykuje nam się fajna premiera pod koniec października. Marka jeszcze nie ogłaszała, czego tak naprawdę będzie dotyczyła premiera, a będzie to premiera szamponu zwiększającego objętość włosów. Będzie kosztować trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli tak samo jak szampony peelingujące i również będzie miał dwieście mililitrów pojemności. W składzie między innymi znajdziemy aloes, proteiny ryżowe, ekstrakt z amarantusa, będzie też bogaty w peptydy i polisacharydy. Natomiast zapach możemy określić jako roślinny, ale nie ziołowy, taki bardziej dżunglowy, lekki i świeży. No cóż, nie możemy się doczekać oczywiście. Kolejna marka to Hairy Tale Cosmetics. I tutaj już w ten poniedziałek premierę będzie miał scrub myjący Wasabi. Wasabi to też jest wcierka stymulująca porost włosów właśnie tej marki. I widziałam dzisiaj, że marka udostępniła już informację dotyczącą tego produktu i w składzie znajdziemy ekstrakt z wasabi oczywiście, masło i olej moringa, fukożel, bisabolol oraz rozpuszczalny w wodzie olej ryżowy i słonecznikowy. Jest to scrub myjący i jest to peeling mechaniczny, ale ścierniwem są naturalne, biodegradowalne i delikatne kuleczki jojoba, więc coś nowego, ciekawego. I sposób użycia jest bardzo prosty, dlatego że należy nanieść niewielką porcję pasty na wilgotną skórę głowy, wmasować delikatnie, dodać trochę wody i wykonać ponownie delikatny masaż skóry głowy. Następnie piana, która powstanie, możemy rozprowadzić po długości włosów i wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawy produkt. Jego cena to sto dziewiętnaście złotych. W poniedziałek o osiemnastej będzie premiera tego scrubu i też będzie live na Instagramie, gdzie pewnie dowiemy się jeszcze większej ilości informacji. I dodatkowe info dotyczące marki Hairy Tale Cosmetics jest takie, że w tym roku możemy spodziewać się jeszcze dwóch tajemniczych peelingów do skóry głowy, więc też oczywiście nie możemy się doczekać. W poniedziałek też swoją premierę będą miały dwie wcierki marki Banfi. Będą to wcierki kofeinowe, jedna jest bezalkoholowa, druga alkoholowa. Składy się różnią, są bardzo ciekawe i zostały one stworzone przez Banfi Herbarię zdalnie we współpracy z Agnieszką Niedziałek, bo ona dała pomysły na składy, spięła je tak, żeby były one ładne i przyciągające uwagę, no i przede wszystkim, żeby działały. I tą współpracę Agnieszki z marką Banfi możemy porównać do tej z przeszłości z marką Satwa, gdzie Agnieszka również była pomysłotwórczynią składów. Na początku października marka Hejo wydała pięć welurowych opasek. Mamy kolory musztardowy, różowy, granatowy, butelkowa zieleń i czarny. Przyznam, że są bardzo ładne i jeśli chodzi o skład materiału, to tutaj mamy siedemdziesiąt siedem procent bawełny i dwadzieścia trzy procent materiału z certyfikatem. Dokładnie Wam napiszę tutaj całą nazwę. Przejdźmy do kolejnej marki polskiej i jest to Sessio. Marka Sessio wydała trzy linie kosmetyków do włosów o różnej porowatości o nazwie Vege Hair Menu i każda z nich składa się z szamponu lub pianki myjącej oraz maski. Cała ta linia już teraz powinna być dostępna w drogeriach Natura. Dla włosów niskoporowatych linia nazywa się Malina i Bazylia, dla włosów średnioporowatych Żurawina i Awokado, dla włosów wysokoporowatych Dynia i Jarmuż. jedenastego października swoją premierę miały kosmetyki So Flow by Visplantis i producent obiecuje, że dzięki nim zadbamy o swoje włosy zgodnie z równowagą P E H. Pojawiły się trzy serie, do włosów kręconych, do włosów farbowanych, ale też produkty uzupełniające do każdego rodzaju włosów. Ja przejrzałam składy serii do włosów kręconych i produktów uzupełniających. I jeśli chodzi o serię do włosów kręconych, mamy odżywczą maskę, która jest emolientowo-humektantowa, zawiera silikon zmywalny łagodnym szamponem. Odżywcza odżywka jest pechowa, zawiera również silikon zmywalny łagodnym szamponem. Odżywczy spray jest humektantowo-emolientowy, jest nawilżający, zawiera też filtr U V. Odżywczy szampon zawiera S L S, ale też polimer należący do grupy silikonów, więc nie nada się do final wash. Produkty uzupełniające to jest masełko na końcówki, ma dość wysoko w składzie olej kokosowy, tutaj mówię to do włosów wysokoporowatych i są też proteiny roślinne pod koniec. Ochronna mgiełka do włosów może nawilżać, ma filtr U V, w składzie może też chronić przed wysokimi temperaturami, bo zawiera polimer z grupy silikonów. Oczyszczający peeling trychologiczny do skóry głowy jest kwasowy, zawiera kwas glikolowy tuż po wodzie i kompleks kwasów owocowych. Natomiast wzmacniający booster do skóry głowy ma regenerować, wzmacniać i przyspieszać porost skóry głowy i zapobiegać wypadaniu. Jest humektantowo-emolientowy. No i przejdę do Rossmanna, gdzie tutaj mamy najwięcej nowości i zacznę od nieprzyjemnej sytuacji. Pojawiła się nowość w Rossmannie, marka kosmetyków. Słuchajcie, ja rozumiem i można było się domyśleć, że z czasem marki włosowe podłapią ten trend równowagi P E H, żeby oznaczać odżywki i maski jako humektantowe, emolientowe, proteinowe. Wcale mnie to nie dziwi, ale wiecie, o co tu chodzi, aby robić to poprawnie. Przez błędne oznaczanie produktów potem można zniechęcić konsumentów, bo jeśli oni chcą się nauczyć równowagi P E H, nie znają składów i sugerują się tym, co jest napisane na etykiecie, Niestety, ale w późniejszym czasie mogą stwierdzić, że równowaga P E H to jest bullshit. I mam tu taki przykład. Odżywka emolientowa o zapachu banana w środku składu zawiera glicerynę, która jest humektantowa, która u niektórych wywołuje puch, nawilżenie. No i teraz wyobraźmy sobie takie moje włosy, które lubią na drugie O produkt emolientowy. Ja, nie znając składów, używałabym takiej odżywki i w końcu bym sobie przenawilżyła włosy, dlatego że w środku składu jest gliceryna, a ja myślę, że ona ma same emolienty w składzie i tak naprawdę zamykam tym cały pech. Ja uważam, że to idzie na szkodę równowadze P E H i mam nadzieję, że takich przypadków nie będzie więcej w przyszłości. Naprawdę mam ogromną nadzieję, bo to, że teraz równowaga P E H stała się taka zhypowana, popularna i konsumentów ciągnie do tego typu produktów, ja to rozumiem. I rozumiem, że marki korzystają z tego trendu, ale uważam, że są jakieś granice i naprawdę nie jest to wielką sztuką nauczyć się tego, jakie składniki należą do emolientów, jakie do humektantów, a jakie do protein. Kolejna sytuacja, która dla mnie jest tak absurdalna, aż wręcz niewiarygodna, ale jednak <laughs> ma miejsce. Ostatnio na Instagramie zauważyłam, że opisy z tyłu produktów są bardzo podobne, niemal takie same jak do odżywek marki Anwen. Słuchajcie, jakie granice trzeba przeskoczyć, żeby zrobić kopiuj wklej kilku zdań i posłużyć się jako swoimi, a tak naprawdę skopiować się od innej marki? Ja nie mam słów. Ja tu Wam po prostu zostawię porównania i sami je ocencie i dajcie znać, co myślicie. Ja totalnie tego nie popieram, aż brak mi słów. Jestem zażenowana, jak widzę takie rzeczy, bo nigdy bym nie przypuściła, że jakakolwiek marka będzie w stanie zrobić aż coś takiego chamskiego. I słuchajcie, to już nawet nie jest działanie w białych rękawiczkach. Też muszę Wam powiedzieć, że to, co ostatnimi czasy się dzieje, jest bardzo dziwne. Idzie w to w bardzo niefajnym kierunku i wydaje mi się, że to jest wierzchołek góry lodowej. No, jestem pod negatywnym wrażeniem tego wszystkiego. Dajcie mi znać, co Wy myślicie, bo Wy jesteście też konsumentami tego wszystkiego. Jestem ciekawa, jak to widzicie. Ech, może mogłam ten temat zostawić na koniec odcinka, bo trochę jestem teraz taka zażenowana, nie wiem, ale okej. Przestawmy się. <laughs> Przejdźmy do kolejnej marki, Naturalme. Fajnie, że weszła do Rossmanna. Mamy tutaj wcierkę tymiankową do skóry głowy i włosów, która jest łagodząca i jest o wodnej konsystencji. Mamy też kurację do włosów i ja bym je oceniła jako takie też wcierki i są one wszystkie bezalkoholowe. Rycynowa jest do skóry podrażnionej, tymiankowa jest do skóry i włosów skłonnych do łupieżu i jest wodna. Rokitnikowa jest do włosów przetłuszczających się i jest olejową wcierką. Ja w ogóle napisałam do marki Naturalme i wysłali mi składy produktów, więc tutaj bardzo się cieszę. Szampony tej marki są trzy, są łagodne i zawierają kokamidopropylbetainę. Płukanki są dwie, I obydwie są zakwaszające, mają ocet w składzie. Natomiast jeśli chodzi o maskę do olejowania włosów i maskę do miodowania, tutaj niestety akurat nie miałam składów. Jeśli chodzi o wody, mamy brzozową do włosów wypadających, zawiera sok z liści brzozy i ekstrakt z liści kory brzozy. Są też biofermenty. Natomiast woda łopianowa jest do włosów tłustych, zawiera ekstrakt z korzenia łopianu i są też biofermenty. Kolejne nowości, cztery kosmetyki wyszły z marki Neboa. Do mechanicznego peelingu skóry głowy dołączył peeling enzymatyczny. Mamy w nim papainę i wyciąg z fermentacji bakterii Lactobacillus. Pojawiła się też naturalna wcierka do skóry głowy, jest bezalkoholowa i też zawiera wyciąg z fermentacji bakterii Lactobacillus. Mamy maskę nawilżającą odżywczą. Jest ona emolientowo-humektantowa, ma glicerynę w środku składu. I słuchajcie, czwarty produkt tak mnie zainteresował i na początku w sumie zniechęcił, jak zobaczyłam skład. Chodzi mi o wodę lamelarną. W składzie mamy wysoko alkohol denat. I ten produkt trzyma się krótko na włosach. Ja Wam przeczytam, jak tutaj producent poleca go używać. I tu chodzi o to, aby tą wodę lamelarną zaaplikować na umyte, mokre włosy, omijając skórę głowy, około piętnaście do dwudziestu mililitrów. Polecane są dwie dozy przy włosach wysokoporowatych, kręconych, grubych. Następnie wmasować przez około dziesięć sekund. Podczas aktywacji kosmetyku może wystąpić uczucie ciepła i następnie należy spłukać ciepłą wodą. No, ciekawi mnie ten kosmetyk, jednak ten denat no, zawsze odstrasza. W ogóle wiecie, jeśli chodzi o nakładanie alkoholu denat na długość włosów, ale no nie wiem, jestem ciekawa w ogóle tego produktu. No i jeśli jest to potrzebne, po zastosowaniu produktu można użyć klasycznej odżywki do włosów. Wiecie, dla mnie alkohol denat tak wysoko w składzie faktycznie może wysuszać, więc u mnie ta odżywka oczywista jest, żebym ją nałożyła, nawet jeśli by nie było napisane nic. I tutaj jest napisane, że dla najlepszych efektów wysuszyć włosy suszarką. Okej. No nie wiem. Hmm. Czy Was też ten produkt tak zainteresował jak mnie? Od Ewy Schmidt pojawiły się też ciekawe akcesoria. Mamy też czepek satynowy. Tutaj mamy oznaczenie satyna P E. Nie wiem, co to dokładnie oznacza. Przypuszczam jednak, że te czepki to nie jest satyna jedwabna. One są bardzo tanie. Natomiast pamiętajcie, że satyna jedwabna jest najlepsza, jeśli chcecie trzymać włosy w czepku na noc, bo wtedy cebulki włosa oddychają. Kolejne produkty to trzy maski Nature Box. Wszystkie są humektantowo-emolientowe i są zgodne z metodą C G. Kolejny ciekawy produkt to Farmona Jantar i jest to szampon helatujący, czyli taki, który ściąga osad z różnych minerałów i też jest świetny, jeśli macie w domu twardą wodę. I po użyciu takiego produktu włosy są od razu bardziej miękkie, takie wygładzone. Według metody C G ten szampon nie będzie dobry do Final Wash, dlatego że zawiera polikwaternium, ma średnią moc działania i ogólnie jest ciekawy, powiem Wam szczerze.
Nowości z Isany, tutaj mamy maski. Mamy maskę do włosów trzy w jednym, mleczko migdałowe i jedwabisty połysk. Również są tanie i wydają się być ciekawe składowo. W masce z mleczkiem migdałowym mamy hydrolizowane proteiny mleczne, jest olej kokosowy, mamy też pantenol, skład jest pechowy. Jeśli chodzi o maskę jedwabisty połysk, tu mamy też skład pechowy. Mamy pantenol, jest masło shea, jest też alkohol izopropylowy, więc tutaj ta maska nie jest zgodna z metodą C G. Ciekawa jest też odżywka Isana Keratin, bo tutaj mamy hydrolizowaną keratynę, jeśli Wasze włosy lubią, to jak najbardziej, skład jest pechowy. W Rossmannie również pojawiły się dwie nowości anwen, mamy maskę nocną o średniej porowatości i delikatny szampon w piance od pierwszego miesiąca życia, brzoskwinia i kolendra. Marka Revos, tutaj y, mamy wcierkę do skóry głowy, jest ona alkoholowa. Jeśli chodzi o maski, to każda zawiera silikon zmywalny łagodnym szamponem. Jeśli chodzi o maskę wzmacniającą, to ona jedyna w środku składu ma alkohol denat, ale też one są litrowe, ciekawe. Można je porównać z Kallosami, tylko że te mas- maski Revos nie mają itchy-emsów, co jest mega dużym plusem. Jeśli chodzi o marki Trust My Sister i Only Bio, tutaj pojawiło się kilka stylizatorów. Myślę, że coś Wam tutaj z tego pokażę na kanale w najbliższej przyszłości. I to z Rossmanna byłoby na tyle. Jeszcze na koniec chciałabym Wam powiedzieć o tym, że jeśli posiadacie telefony iPhone i macie iOS piętnaście, to w aplikacji Pogoda możemy sprawdzić punkt rosy. Ja mam odcinek o punkcie rosy na kanale, jeśli chcecie na to zwrócić uwagę, a teraz jest to w sumie dosyć istotne jesienią i zimą, to mm, może nie wiedzieliście o tej opcji, więc tutaj mm, Was informuję. Ok, to by było na tyle. Słuchajcie, starałam się to wszystko szybko ogarnąć. Mam nadzieję, że nie wyszło chaotycznie, dlatego że teraz jak nagram ten odcinek, idę go montować i jeszcze dzisiaj chciałabym, żeby się pojawił na kanale, więc <laughs> trzymajcie kciuki. Dobra, ja zapraszam Was na mojego Instagrama, na moją grupę na Facebooku, Gwardia Curly Madeleine, na mojego bloga. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam pięknego dnia. Pa, pa!